Cześć, witam po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj ponownie PS2. Nie wiem dlaczego, ale mając Xboxa One, PS4 czy Switche, to właśnie PS2 ostatnim czasy stała mi się mega bliska. Lubię do niej zasiąść, przysiąść przy niej, o, w ten sposób może powiem. No jest mega konsolka, no kurczę, tak mi się spodobała, że no nie przepuszczałbym. Swoje lata ma, a potrafi wciągnąć na wiele, wiele godzin. Tak jak mówię, ostatnie czasy po pracy zagrywam się tylko na PS2. Mega konsola. No i co? Ostatnio było Ford Racing. Dzisiaj pomyślałem, że może zagramy sobie coś z rajdów, a jest to WRC Rally Evolved. Jeśli dobrze to przeczytałem, Evolved. Mniejsza o to, mniej więcej widać na pudełku. Ja już milion razy powtarzałem na filmach, że z angielskiego to jestem nie bardzo. Płytka jest troszkę porysana, ale myślę, że będzie śmigać, bo ona była w pakiecie chyba do PS2 Slim, więc te gry to praktycznie były za darmo dodane, więc no po prostu nie wybrzydzałem, że jakieś tam ryski są czy cokolwiek, bo równie dobrze mogłaby być konsola bez tych gier. No ale mam nadzieję, że się wczyta. Podejrzewam, że ją testowałem przy zakupie konsoli, ale już nie pamiętam. No na pewno nie zagrywałem się. Będzie to teraz pierwszy raz. Być może. No mówię, nie pamiętam. Jeśli grałem, to pewnie jeden wyścig. Bo u mnie po prostu wszystkie gry, które zakupię, czy też tak jak na przykład ta była z konsolą, no to staram się przetestować, które chodzą, które nie. No bo wtedy te niedziałające po prostu nie lądują u mnie na półce z kolekcją, tylko wędrują gdzie indziej. Powiem tak, mówiąc szczerze, dzisiaj włączył się film ze Switcha, a był to Vampir. No muszę przyznać, że pan Tomasz w komentarzu mi napisał, że wyszło trochę ciemno. No i faktycznie, nie wiem dlaczego i czym to jest spowodowane, ale No mój oryginalny film jest i na komputerze, i na telefonie całkiem inny, a po przetworzeniu i wrzuceniu na YouTube, no wyszło troszkę ciemno. Będę starał się to naprawić, a lub wrzucić po prostu nowy film z Wampira, bo spojrzałem, szczerze mówiąc, na ten film na YouTubie. No i faktycznie mi też się nie podoba. Nie wiem, dlaczego tak wyszło, no nie mam pojęcia, to chyba pierwszy raz tak się stało. Myślę, że z tym filmem będzie ok, tym bardziej, że to jest standardowe miejsce do unboxingu, jeśli ktoś pamięta, kojarzy. A tam to było z miejsca, gdzie mam po prostu konsolę PS4, Xboxa One. No i faktycznie tam jest trochę ciemniej. Mówię, być może wrzucę po prostu nowy film, dokładniejszy, z takiego ujęcia jak tutaj. Myślę, że wtedy będzie ok. Może weźmy sobie na początek Quick Race. O, kompletnie nie wiem, jak to tam wyjdzie mi sterowanie. Przypuszczam tylko, że będzie tak jak w PSP, że na X będzie gaz, na kwadrat hamulec. Szkoda, że po prostu te bumpery tu nie działają w tej grze. Znaczy się w tej grze, no ciężko o samochodówkę chyba na te bumpery. Chyba że się mylę, ja nie jestem po prostu jakimś znawcą PS2, może mi ktoś w komentarzu napisać, może są takie gry.
Don't lose your head stage. This is my pace notes. Focused. We ready?
Bo jak wiadomo, ja jestem świeży z PS2. No mam już jakiś czas, no ale po prostu gry cały czas staram się kupywać.
Go, go, go! 6 right into 5 left long over crest. 200. 6 left. Over jump 80. 4 right long tightens. 100. Caution fence. 3 left tightens. And opens. And tightens. We could have the stage record here. 5 right long.
Widzę na nagraniu, że też ekran jest trochę jaśniejszy.
Past buildings. 60. 4 left.
Postaram się, jak dojadę do mety przed drugim takim przejazdem, troszkę balans bieli zmniejszyć.
3 right. Road narrows. 5 right. Over crest. 4 left. 60. 3 left opens. Cut. And tightens over crest.
Oj.
5 right. And 6 left, 150. Twisting into 4 right tightens.
Ogólnie bardzo fajnie się auto prowadzi.
Cut and 5 left.
Są fajne takie poślizgi, pad wibruje. I to momentami bardzo mocno.
5 left very long. Post into 3 left, 60.
Że ja nigdy wcześniej nie miałem PS2.
5 right very long.
To chyba był największy błąd, że po prostu nie zainwestowałem w tą konsolę wcześniej.
6 left long. 80.
No ale teraz można to nadrobić.
3 right long opens.
W tamtych latach to człowiek był, no nie wiem, bardzo młody. Pewnie jeszcze się uczyłem, więc i tak ciężko mi było z kasą, a teraz po prostu można sobie pozwolić i na konsolę, i na gry.
3 left long opens, cut.
No i dzięki temu mogę sobie wszystko teraz nadrobić.
6 left.
I pewnie tak właśnie będzie.
Caution over big jump, keep middle. 100. Jump, keep left, long straight.
Oj.
Keep middle. Caution over big jump, keep left, flat to finish.
Oj. Ach. Kurczę, myślę, że nie najgorzej to wyszło. A teraz widzę właśnie, że jest trochę za jasno.
You won, but that was an easy stage.
Ja po prostu trochę poruszam, ale myślę, że teraz będzie ok. Troszkę zmniejszyłem białego koloru. To była taka rozgrzewka, po prostu chciałem się zapoznać ze sterowaniem, mniej więcej jak auto trzyma się na wierzchni. Weźmy może sobie to teraz singla, single rally, jeden gracz, a tam dużo możliwości było chyba do 4 graczy. Super 1600, WRC Nowicjusz, WRC Professional, WRC Expert. Nowicjusz. I tak ledwo co teraz mi się tam pewnie udawało. Nie powiem, trochę tych aut mamy, ale weźmiemy sobie może słynne z tych wyścigów Subaru Imprezę. I co my tu mamy? Monte Carlo, Meksyk, Nowa Zelandia. Nie mogę cofnąć?
No i po prostu zlagowała nam gra. Tak jak mówiłem, trochę rysek ma. W sumie wybrało nam Meksyk. Fajnie. Myślę, że chociaż jazda będzie normalna, nie będzie to lagować. No musiałbym po prostu zrobić coś z tym płytą, albo dać ją do regeneracji, albo po prostu zakupić nową. No szkoda, że tak jest, no ale trudno, nic z tym nie zrobię na razie. Wczytała się, jest nadzieja, może będzie działać.
Ready? Go, go, go!
W sumie Meksyk akurat się nadaje.
4 right, over crest, cut, 100.
Ale mamy znowu biało, idzie to spauzować i jeszcze bym musiał tutaj ściemnić. Sorry za to ruszanie, ale podejrzewam, że lepiej to teraz ściemnić, niż miałoby się źle oglądać całkowicie.
3 left, 4 right long. Into 4 left.
Co trasa zależy i jaka jest kolorystyka, jak słońce daje światło, wtedy w telefonie to jakoś dziwnie się odbiera.
200. Keep left. Into 4 right, cut, 100. 5 left, over crest, 300. 3 right.
A nie chciałbym, mówiąc szczerze, żeby wyszło tak jak z wampirem,
5 left, into 3 right long opens.
bo normalnie zniechęciłoby mnie to chyba już do nagrywania.
Keep left, over crest, 200. Barrier, 3 left. And 3 left long opens. Keep right, over crest, into 3 right long opens. Caution, drop outside. And 5 left. 100.
Ale pad mi teraz wibrował na zakręcie.
Keep left, over crest, into 5 left, 100. Keep left, over crest, into 4 left. 200. 6 right, 6 left. 6 right, very long tightens. Caution, drop outside.
I sprawdziłem telefon, czy znowu nie jest za jasno i skończyłem jak skończyłem.
Tutaj mamy kamery, dobra.
40, we're slipping further back. 3 left, cut. 4 right. 300. And 5 left.
Oj.
4 right long, caution, barrier outside. 100. 4 left, post inside. 100. Barrier, 3 right. And 5 left long onto cobbles. 200. Caution. Through gate, 5 right long tightens. This is ours if we keep the pace.
Co jest? Brama była zamknięta?
Look out. 4 right.
Na rajdach takie coś jest?
Onto down. 100, keep right, over crest, into 3 left, cut, 200. Barrier, caution, 4 right tightens, into 2 right.
Oj.
200.
Coś czuję, że trzeba było nie pić przed tym wyścigiem, ale
5 left tight, into 3 left, cut, 100. Over crest, keep right. Over crest, keep left, into 5 left. 100, increase on easy, barrier, 3 right tightens.
naprawdę ekstra się gra, nie? Jest kolejna gierka, która mega mi się podoba na tą konsolę.
200.
Z Fordem, z Ford Racing trójeczka było podobnie. Jeszcze po nagraniu trochę to popykałem w gierkę.
3 left. And 5 right.
I coś te przednie lewe koło
Into 3 left.
dziwnie pracuje. Prawe tak nie, ale z lewym chyba już jest coś nie tak.
Finish.
No i mamy okurzone auto. Kurczę, PS2, takie szczególiki, no fajne.
Whoa! Even I'm surprised you performed that well on that stage.
No w sumie nie poszło najgorzej, mi się wydaje. No mówię, coś ewidentnie dzieje się z płytką. I nie jestem w stanie nic zrobić. Dobra, nie będę tracił czasu, tylko ja pauzuję, spróbuję to naprawić i zaraz wracam. Jestem ponownie, musiałem po prostu grę włączyć od nowa. No mówię, te ryski chyba jej szkodzą i gra się zawiesza w niektórych momentach.
A muszę przyznać, że szkoda, bo gra jest naprawdę bardzo fajna. No będę po prostu musiał nabyć inną. Ta była gratisowo do konsoli, no to mówię, to nie mam nikomu za złe, że po prostu ona nie chodzi. Może wybierzmy sobie teraz Finlandię. Wcześniej byliśmy w Meksyku. Mamy 15 minut nagrania. Myślę, że to będzie ostatni przejazd. Będziemy kończyć na dzisiaj. Ten film praktycznie planowałem na środę. Dzisiaj jest poniedziałek. A ze względu na to, że po prostu ten wampir nie wyszedł, jest trochę nie po mojej myśli, więc ten odcinek udostępnię po prostu już jutro na wtorek w ramach takiej rekompensaty za tego wampira. No i dzięki pan Tomasz za komentarz, uświadomienie mnie, że film nie wyszedł, bo pewnie bym nie wiedział nawet o tym, gdybyś mi tego nie napisał.
Go, go, go! 6 right into 5 left long over crest, 200.
A tak na przyszłość po prostu będę uważał,
6 left. Jump 80, 4 right long tightens.
żeby to samemu sprawdzić, może ustawiając go prywatnym i dopiero wtedy jako publiczny.
100. Caution fence, 3 left tightens and opens. And tightens.
Fajna trasa, fajnie to wygląda.
5 right long. Past building, 60. 4 left.
Kurczę, naprawdę mega jest ta gierka.
3 right, road narrow, 5 right, over crest.
Super się gra, aż trudno uwierzyć, że ona ma tyle lat. Nie no, ja muszę nabyć
4 left, 60.
nową płytkę albo po prostu jechać gdzieś do Ceksa i niech mi zrobią coś z tą, jeśli pójdzie ją uratować.
3 left opens, cut. And tightens over crest. We could have the state record here.
Bo w sumie nie są to jakieś duże rysy, jakieś głębokie, tylko takie ryski, mini ryski.
5 right. And 6 left, 150.
Więc myślę, że
Twist into 4 right tightens. Cut and 5 left.
tak na 90% dałoby się to naprawić.
5 left very long. Post into 3 left, 60.
Teraz widzę, że jadę w cieniu autem i po prostu te nagranie też jest troszkę ciemniejsze.
5 right very long.
No ale w grze też mam ciemno,
6 left long.
to widocznie tak musi być.
80. 3 right long opens. 60.
3 left long opens, cuts. Hang on, there's been a Skoda retirement.
Niby wydawało mi się, że bardzo dobrze jadę.
6 left.
Że nie robię tam jakichś, nie wiem,
Caution over big jump, keep middle.
wypadków, wypadania z toru, ale te odcinki jakoś
We could have the stage record here. 100, over jump, keep left, long straight.
nie za bardzo to wygląda. Mało tego zielonego.
Keep middle. Caution over big jump.
Teraz to już...
<sighs> That wasn't good.
Ojej.
Oh no! We've got engine damage.
Teraz to już jest totalna lipa.
Be careful.
Teraz mi mówi, że mam uważać.
Oof, unlucky pal.
Nie byliśmy jedyni, widzę. Tam auto też rozbite.
You could have pushed yourself much harder on that stage.
Nie no, w sumie to był krótki odcinek. Widzę, że mamy 19 minut. Podejrzewam, że jeszcze jeden sobie zrobimy. Jeśli znowu gra się nie zwiesi. Tak z ciekawości. O, jeden, mogłem tego nie sprawdzać. Teraz pewnie będzie jakiś drugi, tak? No dobra. Finlandia. Słychać konsolę. Nie jest ona za cicha. Oj, samochód też chyba długo nie pozipie.
This is gonna be cool. We ready? Go, go! 4 right. 5 left. 100. Keep right, over crest.
Zaczekajcie, bo znowu tutaj jest za jasno. Naprawdę, jeśli dopóki nie nabędę kamery, to te nagrywanie to będzie jakaś katorga.
5 right. Into 6 left. Caution over crest, into 4 left, slow down, that's our teammates out.
Troszkę inny odcień w grze. Troszkę jaśniej i już nagranie wychodzi całkiem inaczej.
And 5 right, 40. 5 left long. 150. 4 right opens. 60. 6 right, that didn't help matters. 40, caution, junction, 2 left, don't cut, 300.
Ale kupię, z czasem kupię tą kamerkę i myślę, że będzie to dużo lepiej wyglądać.
I teraz którą, bo nie... Kurczę, nie skupiłem się na grze.
4 left long, slippy.
Ale chyba dobrze.
5 right. And 4 left over crest into 5 right. 3 right. 5 left over crest, 60. Caution, junction, 1 left onto asphalt. 5 right. 6 left very long. Long straight. Caution bales.
O, to ci niespodzianka. Dożynki.
Over crest, 6 right, 150. Chicane. 5 left short. Caution, junction, 2 right, cut, 150. Caution, junction, 2 right and 3 left onto gravel. 6 right. 6 left. 6 right tightens bad, slippy, past buildings. 5 right short. And 4 left tightens. 200. 4 left. 80. 3 right long opens. And 5 left. 80. 6 left, long straight. 6 right long. 6 left short. 5 left.
Ciasno tu jest, ciasno.
80. Caution, keep middle over big jump.
Hopka.
Jump. 6 left, over jump. And jump, flat to finish.
Oj. Udało się.
We've not lost yet.
I teraz nie poszło z tego, co widzę, najgorzej. To co? Nie będę przedłużał, bo tu już mam 24 minuty. Zleciało. No mówię, jak się fajnie gra, to ten czas leci nieubłaganie. A naprawdę ta gierka dla mnie to jest mega, mega kozak. Fajnie się gra. No nie myślałem, że na PS2 będę mógł się tak fajnie bawić. Od pewnego czasu, no mówię, ten Ford Racing, GTA 3, no i teraz te WRC Rally Evolved. Super gierka. Kurczę no. Podejrzewam, że teraz ja się pożegnam z wami, a będę dalej katował tą gierkę. Na ile ona mi pozwoli, no bo jak wiadomo, no zwieszki ma, no te ryski będę musiał coś z nimi zrobić, albo po prostu, tak jak mówiłem, nabyć sobie nową gierkę, ale ona musi być w mojej kolekcji. Prawdziwe majstersztyk. To co? Po raz kolejny dzięki, że byliście. Sorry za ten odcinek z wampirem. Postaram się to jakoś wynagrodzić. Na pewno jakiś nowy zrobię, żeby to jakoś lepiej wyglądało. A teraz trzymajcie się. Do następnego. Cześć.